Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Grzegorz Jaskot. Jesteśmy na Dolnym Śląsku, w siedzibie firmy Jaskot w Siekierczynie. Najwyższa jakość obsługi klienta. Serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Własne usługi finansowania. To właśnie Jaskot, najlepszy partner dla Twojego gospodarstwa. Od 2013 roku jesteśmy członkiem spółdzielni Promodis, która na dzień dzisiejszy zrzesza 130 członków w 7 krajach Europy. Przystąpienie do grupy Promodis zwielokrotniło możliwość oferowania usług naszym klientom. Każdy konsument, w tym rolnik, oczekuje wysokiej jakości, wyboru towarów, szybkiej i szerokiej gamy usług, zawsze za najniższą cenę. Zdajemy sobie z tego sprawę, dlatego wychodzimy naprzeciw potrzebom klientów. Nad prawidłowym działaniem wszystkich sprzedanych przez nas maszyn działa wykwalifikowany serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. W przypadku braku finansowania fabrycznego oferujemy finansowanie Jaskot Finance. Oferujemy również wynajem ciągników rolniczych i maszyn. Dzięki naszemu położeniu 20 km do granicy niemieckiej, 20 km do granicy czeskiej, jesteśmy w stanie dostarczać wiele maszyn na rynki ościenne. Zakupy grupowe to domena Promodis. Dzięki temu jesteśmy w stanie w jeszcze lepszych cenach oferować produkty dla Państwa. Grupa Promodis to nie tylko lepsze ceny, to również nowe produkty niedostępne wcześniej na rynku polskim. W rozmowach ze wszystkimi bez wyjątku udziałowcami Promodis pojawia się słowo klucz – inteligencja zbiorowa. Ma ona szczególne znaczenie w ostatnich latach, gdzie drastycznie zmieniły się realia funkcjonowania producentów maszyn rolniczych, ich relacje z dealerami, z klientami, którzy również ewoluują na obecnym rynku. Z tej perspektywy należy szczególnie podkreślić możliwość współdziałania, współpracy. Pewnym paradoksem jest, że im trudniej jest na rynku, tym bardziej firmy i klienci szukają współpracy. Zwycięża myślenie obronne, a producenci rolni i dystrybutorzy rozglądają się, kim mogą połączyć swe siły, aby osiągnąć więcej. Przykład Promodisu pokazuje, że współpraca z dostawcami może być jeszcze lepsza. Czy to oznacza rozszerzenie tej międzynarodowej sieci? Nie mówimy nie. Zapraszamy do współpracy.